Cześć, to znowu my, Żółwiki Podróżniki i dobrze wam już znany Żółw, czyli nasz trzydziestosiedmioletni kamper, którym dojechaliśmy z Polski aż do Azji. Nasz dzień w Alanyi rozpoczął się od zaciekłej batalii o miejsce parkingowe. Nie pozwoliliśmy jednak, aby to zepsuło nam resztę dnia i już po chwili podziwialiśmy panoramę miasta z zabytkowej cytadeli. Od zgiełku kurortu, jakim jest Alanya, odpoczęliśmy w pływających ogrodach, gdzie mieliśmy okazję wykąpać się w górskiej rzece, której temperatura wody miała zaledwie kilka stopni. Na koniec urządziliśmy sobie nocne zwiedzanie antycznego miasta z dość nietypowym przewodnikiem. To wszystko i wiele więcej w dzisiejszym odcinku, zatem zapraszamy na kolejny emocjonujący odcinek z naszej podróży po Turcji.
Bak oraya gel bak. Buraya gel. Ya buraya ota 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 ota.
You told me yesterday to come, so give me my money back and I will go out.
One minute. Bak bu problem bak. Otobüs five hundred lira.
But we are not autobus, we are shorter than autobus.
But I am not, but I am not bus.
No, don't please.
I paid you yesterday, so give me my money back and I will go out. No, I will not. No nienawidzę takich miejscowości właśnie. Wczoraj wieczorem nie ma problemu. Wcisnął nas na siłę, żeby tylko wziąć pieniądze. A dzisiaj on mi każe wyjeżdżać, bo on nie ma miejsca dla autobusów. Gówno mnie to interesuje. Niech mi odda pieniądze, to wyjadę. No i przestawiłem przyczepkę, zająłem mu dwa miejsca parkingowe, więc za cholerę nie wiem, o co mu chodzi, ale w dupie. Powiedział, że jest okej.
Ajajaj.
Dlatego nienawidzę takich miejsc. Wyjeżdżamy stąd i koniec, zaraz. Zobaczymy tylko, co mamy zobaczyć. Idziemy na zamek.
Ale nie wszyscy może na jedną stronę, co?
Ja was przeważę. Plaża w Alanyi, na którą nawet nie poszliśmy.
I chyba nie chcę tam iść.
Nie bawią nas takie plaże. Zobaczcie z tyłu.
Widzę zamek.
Idziemy, kochani, do meczetu.
Stary bazar.
No idziemy na bazar.
A tu? Yeah.
Ceny w euro, wszędzie tandetna chińszczyzna. Masakra. Masakra. Szkoda. Mogło, mogło być ładniej. Przecież żeby to jakiekolwiek rzemiosło sprzedawali, takie tureckie, a nie chińskie samochodziki, które można kupić za złotówkę w cenie czterech euro. Powiem, że, że jestem mocno zawiedziony.
No, potwornie.
Bo tu nic nie ma, generalnie rzecz biorąc. Poza straganami.
Nie podoba mu się.
Wcale mu się nie dziwię. Poza straganami, lodami, piciem, restauracjami, czyli wszystkim, w czym można wyciągnąć pieniądze od turystów, to nic więcej tutaj nie ma. No co, dwieście osiemdziesiąt lirów bilet. Nigdzie tak nie było, to tylko tutaj tak jest. Alanya, zachciało się.
Wow, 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 wow.
No, jest tak. Jest no. Powiem szczerze, że wielki jest ten zamek. Ciągnie się.
No.
Tam żeśmy zaczynali. Tam widać kolejkę, tam żeśmy wjechali, gdzie ta flaga turecka duża. A jesteśmy tutaj, przeszliśmy kawał drogi.
Chyba jedyna część tego zamku, która cokolwiek odsłania, to cytadela. Więc mimo dodatkowej opłaty warto tutaj wejść, aczkolwiek sama wizyta w zamku, licząc kolejkę, wcale nie jest tania, wbrew pozorom. No ale po takich miejscowościach można się było tego spodziewać. Natomiast tutaj przynajmniej cokolwiek jest, coś można zobaczyć. Te ruiny są całkiem nieźle zachowane, jak na swój wiek.
No to akurat jest odrestaurowane.
Tak, no starają się odrestaurować, tak, ale ogólnie rzecz biorąc. E, I no jest przepiękny widok, więc czy warto? Nie wiem. Być tutaj, a nie zobaczyć, to tak jak być w Warszawie i nie wejść na Starówkę, no na tej samej zasadzie. Ale na pewno trzeba liczyć się z kosztami przy takiej rodzinie jak nasza około tysiąca lir tureckich, że nie więcej, półtora tysiąca, prawie dwóch tysięcy lir tureckich, żeby to zobaczyć. I oczywiście stragany, no bo jakby mogło być inaczej. To jest właśnie, komercja weszła i tutaj. Nic specjalnego tak naprawdę. Bardzo skomercjalizowany. Kupa straganów z chińskim badziewiem. Nawet nie z lokalnymi. Tutaj, dopiero tutaj widziałem takie tacki z muszli porobione całkiem ładne. Już nawet nie pytałem o cenę, bo myślę, że to nie ma sensu. Natomiast wszędzie indziej to pistoleciki, samochodziki, Bóg wie co jeszcze, chińska tandeta. Także szkoda, bo trochę to zepsuło to miejsce. Sam zamek? O gustach się nie dyskutuje, co prawda? Dla mnie mało ciekawy, bo niewiele się z niego zachowało, a to, co jest zachowane, to jest zajęte przez kawiarenki, sklepiki i stragany, więc, więc tak sobie, szału nie ma.
Szału nie ma, dupy nie ma.
Ale widoki są piękne, to fakt, także dla widoków na pewno warto, dla zamku moim zdaniem niekoniecznie. Jesteśmy w ogrodach Kleopatry. Miejsce z polecenia kolegi z grupy. Jeszcze nie wiemy, czego tu się spodziewać, ale jest chłodniej i spokojniej.
Podoba ci się?
Moi drodzy, w negliżu, ale zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Ogrody Kleopatry, miejsce oddalone zaledwie o czternaście kilometrów od centrum e, Alanii, ale jakże inne i jakże odmienne. Pozwólcie, że was oprowadzę. Wchodzimy tamtędy, witają nas od progu i zapraszają z takich boksów, które są położone na rzece, bo w tej chwili znajdujemy się na środku koryta rzeki, górskiej rzeki. Mega zimnej, ale do tego zaraz, zaraz do tego przejdę. Możecie sobie tutaj e, pić, jeść i cokolwiek robić. Po jednej stronie mamy drogę, tam wyżej jest parking i stoją samochody. Tu mamy górskie zbocze i rzekę. Jest mnóstwo tych takich knajpek na tej rzece. Jak żeśmy jechali, były ich dziesiątki. Nam polecono to miejsce. Nie wiem dlaczego, ale jest super. Chodźmy dalej. Pokażę wam wodospady. Można popływać łódeczką, elegancko. I są kaskady wodne, po których po wszystkim możecie chodzić. W tej rzece można się kąpać. Są zjeżdżalnie, na których byliśmy przed chwilą. Przeżyliśmy szok termiczny, bo byliśmy rozgrzani, a ta woda ma, nie wiem, pięć stopni. Jest lodowata, jak to w górskim strumieniu. Przejdziemy się teraz po kaskadach. Zobaczcie na wodospad. Jest mega zimna i jest czyściusieńka. Tak naprawdę wszędzie, gdzie byście nie chcieli, to możecie sobie pływać. Pław, łódeczką, wedle uznania. I teraz zobaczcie ten ostatni rzut, jak to wygląda. Naprawdę mega przyjemne miejsce, także gdyby ktoś miał ochotę odpocząć, z dala od zgiełku tej wielkiej komercyjnej Alanii, napić się dobrej herbaty, dobrej kawy i popływać w lodowatej górskiej rzece, to to jest odpowiednie miejsce. Ogrody Kleopatry. Naprawdę z czystym sumieniem polecamy. Patrzcie na to. Za każdym razem szok jest nieprawdopodobny, bo ta woda jest po prostu lodowata.
To ja muszę z nimi popłynąć.
No wbijaj.
Ale...
Oni w łódce, a ja wpław. Ale zimna jest ta woda, po prostu aż nogi drętwieją. O.
No i słuchajcie, podboju miast i miejscowości turystycznych ciąg dalszy. Teraz jesteśmy w Side i idziemy zobaczyć Ancient City, starożytne miasto, antyczne miasto e, i świątynię Apolla. A w zasadzie to, co z niej zostało. Jest już troszkę ciemnawo, ale ponieważ to jest znowu przesyt wszystkiego i mnóstwo ludzi, to chyba nie będziemy tutaj zostawać, więc chcemy to zobaczyć i, i pojechać dalej, znaleźć sobie takie miejsce, jak lubimy, czyli jakieś ustronne, gdzieś z dala od tego całego zgiełku.
I jechać.
Nie wiem, czy to się uda, bo, no bo Riviera jest jaka jest. E, no ale może. Wjechaliśmy na płatny parking, oczywiście wszędzie parkingi sto dwieście lirów, tutaj dwadzieścia euro, czyli sześćset lirów. Wszystko jest trzy cztery razy droższe. No ale być tutaj i nie zobaczyć, e, no to nie można, więc z bólem serca, z bólem portfela, ale idziemy.
Trochę ludzi jest.
To jest chyba w trakcie odrestaurowywania. I teraz nie wiem, czy to jest ten szpital, czy to jest tylko jakaś aleja.
Nie ma nic opisane.
No właśnie, nic nie jest napisane. Także ciężko wyczuć. No ale wygląda to interesująco, rzekłbym.
Interesujące jest to, że to stoi tyle lat.
No. Zwiedzanie tego miasta antycznego po ciemku <laughs> dodaje mu nieco atrakcyjności, to może nie, ale na pewno klimatu mrocznego. O, zabrakło mi słowa. Ale oczywiście jesteśmy bez latarki, no bo standardowo latarki zostały w kamperze. Ale idzie się tą alejką i jest tak creepy. Oni chyba lepiej wiedzą, gdzie idą niż my. Ale mimo wszystko, jak na starożytny zabytek, bo to jest zabytek przed, sprzed naszej ery,
No antyk, no.
to wygląda to naprawdę nieźle, rzekłbym nawet, że lepiej niż nie jeden zabytek w Grecji.
Ażśmy się zapewnili nocne zwiedzanie?
No, ja chcę tu zdjęcie.
House'un yani Sezar House.
Sezar.
Sezar House, Konstantina.
O shit.
Orijinal Papa, antik. Oradan Arena. Gome, Konstantina.
Kacper, o co w ogóle chodzi?
Co?
O co w ogóle?
Przyszedł sobie gościu. Zaczął nam pokazywać jakiś antyczny, oryginalny kanał. I pokazuje nam wszystko. Co to jest.
A to chyba nie jest trasa turystyczna.
No nie! On nam pokazuje po prostu nagle co wie, ja to nie wiem, gdzie on nas prowadzi trochę.
Yeah.
Co tu się dzieje w ogóle?
<laughs> Ale tak generalnie to wróćmy na turystyczną ścieżkę.
Tak, ja chcę tam wrócić.
No. Bo tam widać, że jest wszystko oświetlone i tak dalej. A tu chodzimy po jakichś krzakach. No ale coś się dzieje przynajmniej. Gość nas wyprowadził. Chciał ode mnie dwieście lirów. Mówiłem, że będzie chciał z dziesięć euro. Nie dałem mu, dałem mu tylko sto. Więcej nie, więcej powiedziałem, że nie mam, bez przesady. Ja go nie prosiłem o tą wycieczkę. Także uważajcie na takich tych, bo to są tylko wyciągacze. No tutaj na szczęście się obyło bez jakichś tam nieprzyjemnych sytuacji, ale, ale różnie może być. Także miejcie to na uwadze. Wyszliśmy na alejkę z restauracjami. Czyli to jest chyba ta główna aleja, którą myśmy byśmy szli od parkingu, a myśmy poszli bokiem, czyli poszliśmy tą odrestaurowywaną częścią miasta. Poszliśmy tą częścią taką mniej turystyczną. A teraz jesteśmy w komercji, jak zwykle.
Co wziąłeś?
Kokosa.
I co?
Dobra.
Pierwszy raz w życiu, tak.
czterdzieści trzy lata czekał na ten moment.
Ale jest świeżutki. Pan wyjął z lodówki, więc jest chłodny. No nie, zdecydowanie nie mój smak. Wolę wodę zwykłą. I teraz zobaczcie, jak to jest zrobione. Tutaj są niby antyczne fragmenty antycznego miasta, a porobiono są na tym restauracje, no.
Ale porobili na tym restaurację.
Dlatego mówię, że mnie to strasznie... Z jednej strony może to jest i fajne, a z drugiej strony mnie to trochę razi, bo przyjeżdżasz coś zwiedzić, zobaczyć coś starego, coś starożytnego, no i chodzisz po sklepach, no.
Mamy problem.
I to jest odrestaurowywane, to chyba w ogóle jest zamknięte.
Nie da się wejść.
No zamknięty jest ten teatr, chcieliśmy to amfiteatr, chcieliśmy tam wejść, a widzimy tylko mury, więc trochę słabo. Widać, że jest w remoncie, widać, że go odrestaurowywują, co jest fajne, że o to dbają. No ale przyjechaliśmy tu po to, żeby go zobaczyć. <laughs>
Wsiedliśmy w Meleksa. Yy, siedzę z tyłu.
Ja też.
Z Wiktorią. Myślałem, że są pasy, bo jest pas. Ale nie ma jak zapiąć.
I muszę... O! Jest cykorłapa! Mamy cykorłapę. Jak z przodu?
Dobrze, chłodno.
No, akurat wiaterek jest całkiem przyjemny. <laughs> Żeśmy, żeśmy stanęli. Czy kupujesz to, co tam znaleźliśmy? Nie widać napisu. Viagra Tea.
Tak.
Kupujesz?
Tak.
Nakręcisz test? <laughs>
Dobre jedzonko. Bardzo dobry kebab. Iskander kebab. Bardzo dobry. Wreszcie jagnięcinka, a nie kurczak. Bardzo dobrze przyrządzona.
Hello.
Co robisz?
Strzygę się.
You come from?
Poland.
Hold
Poland. Jak się masz?
Jak się masz? Dobrze.
Dobrze. Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. It's okay, no problem. Sharing?
Yes, please.
Earbuds?
No.
I complete, you know.
Dawaj, no zrób, zrób, zrób.
Okay, okay.
I long, long, long,
Okay.
Poprawię ci brwi.
long.
Okay. Okay.
<laughs> Jak się czujesz?
Fajnie.
A, wyjdziesz piękny stąd?
No.
<laughs>
To było interesujące doświadczenie. Generalnie pierwszy raz w życiu, a żyję już czterdzieści parę lat, golił mnie ktoś, a nie ja się goliłem sam.
Pierwszy raz?
Pierwszy raz, tak. I to jest ciekawe przeżycie, bo jeszcze nigdy tak delikatnie nie byłem golony. To było fajne.
A jak ładny jesteś, to...
Eee,
Mm-hmm.
jestem gładziutki jak pupka noworodka.
A żonka nie chce dotknąć?
Oceń.
No zdecydowanie ktoś powinien cię golić, bo
<laughs> Eee, to było ciekawe. Miałem wyrywane włosy z nosa i z uszu woskiem. Też pierwszy raz w życiu generalnie rzecz biorąc.
Jak oceniasz wrażenia? Niestety się nie nagrało przez problemy techniczne.
Eee, nie, to nie było takie złe, no generalnie do przeżycia. Gorsze było to takie tą nitką, co on mi robił tutaj.
To bolało?
To bolało, tak, to było nieprzyjemne.
Ale ty wiesz, co on ci zrobił?
Co?
Pa, jak ci ładnie wyregulował brwi.
Ja nic nie widzę tak, czy...
Ale ja nagrywam. Nie zobaczysz, cioć.
Ładnie mam wyregulowane brwi?
Wyglądasz lepiej, nie odstają ci tak.
No dobrze, no. Więc to było, to było, to było ciekawe, no. Umyli mi głowę przy okazji, także całkiem przyjemnie. A ty nie nagrałeś jeszcze, on mnie jeszcze opalał.
No nie, bo nie wiedziałem. Ja poszedłem, bo się załamałem, że się nie nagrało.
Opalał mnie taką pochodnią. Interesujące. Idziemy do supermarketu, bo ja się muszę napić. E, znaczy wody oczywiście, ale... Nie, to było... To było miłe. Podobało mi się. Dobrze wydane, dobrze wydane pieniądze, naprawdę.
Tak?
Było przyjemnie.
Poszedłbyś jeszcze raz?
Słucham? Tak, poszedłem z miłą chęcią i nie wiem, czy jak nie zarosnę i gdzieś będziemy na jakiejś wiosce, to nie pójdę się ogolić.
Poszedłbyś jeszcze raz?